Sekretarzu.
Jesteśmy już na wizji.
Już jesteśmy na...
Jest pan na wizji, panie sekretarzu.
Już jesteśmy spóźnieni, tak? Jesteśmy już na wizji, więc
Proszę wciągnąć w brzuchu. Proszę wciągnąć.
witam serdecznie na sesji Rady Miejskiej w Zawidowie.
Mówiąc, żeby 100 pompek na dworze.
Witam serdecznie pana burmistrza Roberta Łężnego wraz z pracownikami i obsługą prawną. Witam serdecznie pana Piotra Michalkiewicza, prezesa zarządu Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych i panią Karinę Szulc, panią wiceprezes. Szanowni Państwo, ustawowy skład Rady wynosi 15 osób. Dzisiaj uczestniczy w dzisiejszym posiedzeniu 13 radnych, wobec czego możemy podejmować prawomocne decyzje. W związku z powyższym otwieram 12. sesję Rady Miejskiej w Zawidowie i odczytam Państwu dzisiejszy porządek obrad. Punkt pierwszy, otwarcie obrad. Punkt drugi, sprawozdanie burmistrza miasta Zawidów z działalności między sesjami. Punkt trzeci, sprawozdanie z działalności Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych Spółka z o.o. za rok 2018. Punkt czwarty, sprawozdanie z wykonania uchwał Rady Miejskiej w Zawidowie za pierwsze półrocze 2019. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie miasta Zawidowa na rok 2019. Punkt szósty, podjęcie uchwały w sprawie zatwierdzenia skonsolidowanego bilansu Gminy Miejskiej Zawidów za rok 2018. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie określenia wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właścicieli nieruchomości. Punkt ósmy. Sprawy różne. Punkt dziewiąty. Zamknięcie obrad. Szanowni Państwo, czy mają Państwo jakieś wnioski o dokonanie zmian? Ja chciałbym wprowadzić taką zmianę, tak jak sugerowałem na komisji. Chciałbym, żebyśmy początkowo jako punkt drugi wprowadzili punkt o nazwie Informacja w sprawie problemów wodno-kanalizacyjnych w mieście Zawidów. Uważam, że to jest bardzo pilna sprawa, w tej chwili jedna z ważniejszych, która wywołuje dosyć duże poruszenie w naszym mieście. Czy mają Państwo jakąś swoją opinię w sprawie tego mojego wniosku? Jeżeli nie, to poddam go pod głosowanie.
Ja mam pytanie, czy oczyszczalnie to też, czy Woda-kanalizacja?
Tak, wszystkie właśnie to, co się ostatnio dzieje z wodą i kanalizacją. Chciałbym, żeby to było punktem drugim w naszym dzisiejszym porządku obrad. Kto z Państwa jest za wprowadzeniem przedmiotowego punktu, proszę podnieść rękę w górę. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Poczekajmy chwilę, aż Iza opublikuje wyniki głosowania.
Mhm, chwilkę.
Jak tam Pani Izo?
Chwilkę, chwilkę, bo to musimy zasięgi wprowadzić.
Ja, jeśli można, panie przewodniczący, ja bym jeszcze uzupełnił, że oprócz tej ustnej informacji, która tu pojawi się na sesji, również przybrało to formę pisemną i zostało zamieszczone na stronie internetowej, bo na żywo sesję ogląda niewielka ilość osób, prawda, tych najbardziej zainteresowanych, a jednak w internet myślę, że tam od czasu do czasu.
Tak, Panie Andrzeju. Myślę, że poproszę Panią protokolant, żeby sporządziła wyciąg jakby z tego punktu.
A tak można odsyłać do informacji.
To zanim Pani Iza opublikuje, o, są już wyniki. Rada Miejska jednogłośnie przyjęła przedmiotową zmianę. W związku z powyższym 13 jest.
Chyba tam jakiś błąd jest.
13,
Czy 14?
13.
13 i 13 uczestniczy, tak, w dzisiejszym posiedzeniu. Tylko tam, Iza, nie wiem, czy się dobrze wyświetla, bo
Jeden No źle właśnie o to chodzi.
Ale nie ma zaznaczonego.
jest liczba głosów 13, a niezaznaczonych powinno być 2, tak?
Nie, tylko jeden jest nie na zielono.
Nie, dwóch jest. To jeden, a dwóch powinno być.
Nie, bo to jest kwestia tego, żeby o.
Aha, okej, dobra, wszystko jasne.
O teraz, o.
Dziękujemy bardzo. Odczytam porządek zmian, porządek obrad po zmianach. Punkt pierwszy, otwarcie obrad. Punkt drugi, informacja w sprawie problemów wodno-kanalizacyjnych w mieście Zawidów. Punkt trzeci, sprawozdanie burmistrza miasta Zawidów z działalności między sesjami. Punkt czwarty, sprawozdanie z działalności Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych Spółka z o.o. za rok 2018. Punkt piąty, sprawozdanie z wykonania uchwał Rady Miejskiej w Zawidowie za pierwsze półrocze 2019. Punkt szósty, podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie miasta Zawidowa na rok 2019. Punkt siódmy, podjęcie uchwały w sprawie zatwierdzenia skonsolidowanego bilansu gminy Zawidów za rok 2018. Punkt ósmy, podjęcie uchwały w sprawie określenia wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właścicieli nieruchomości. Punkt dziewiąty, sprawy różne. Punkt dziesiąty, zamknięcie obrad. Szanowni Państwo, myślę, że przejdziemy od razu do realizacji tych punktów sprawozdawczych, a przerwę zarządzę przed uchwałami.
Więc przed nami punkt drugi, informacja w sprawie problemów wodno-kanalizacyjnych w mieście Zawidów. W związku z tym, że mamy też dzisiaj jako gościa pana prezesa, panie burmistrzu, panie prezesie, być może jesteście w stanie podać kilka informacji, które wyjaśnią ostatnie problemy przede wszystkim zarówno nam, jak i mieszkańcom, bo temat jest na ustach wszystkich i gdzieś tam doskwiera wielu mieszkańcom.
No tak, rzeczywiście od 2-3 tygodni, może więcej, dochodziły do nas sygnały, że coś nie funkcjonuje do końca prawidłowo i to zarówno na oczyszczalni. Działo się też coś z zanieczyszczeniami wody, które pojawiały się w różnych miejscach miasta. Myślę, że dzisiaj już jest to temat w zasadzie opanowany. Mniej więcej wiemy, w zasadzie chyba więcej wiemy, co trzeba było zrobić, jak to powinno funkcjonować. Wiemy, które elementy musimy wymienić, poprawić, żeby mieć już pewność zupełną, że będzie funkcjonowało wszystko prawidłowo. No, efektem tego jest również zmiana w uchwale budżetowej, którą będziemy głosować. Pieniądze na to, żeby wymienić elementy, które podlegają zużyciu na oczyszczalni. Wspomagamy się również firmą zewnętrzną, która ma nas wspomóc przy modernizacji sterowania oczyszczalnią, po to, żeby mieć pełny wgląd w to, jak to wszystko funkcjonuje. Na dzisiaj wygląda to rzeczywiście tak, sprawdzane przed sesją, 20 minut, w ogóle nie czuć oczyszczalni. Mam nadzieję, że tak to się będzie utrzymywać. Natomiast rzeczywiście największą zagadką było dla nas to, że oczyszczalnia, zapachy przy oczyszczalni pojawiały się o określonych godzinach. Nie był to proces stały, tylko o większym lub mniejszym natężeniu w różnych godzinach, przede wszystkim porannych albo późno wieczornych. Tak? Dzisiaj już widzimy, że wszystko zaczyna funkcjonować prawidłowo, że nie mamy napływu z sieci ścieków, które powodowały wzrost tej uciążliwości zapachu, tak? Płucząc sieć wodociągową, płukaliśmy przy okazji rękami pracowników, płukaliśmy przy okazji sieć kanalizacyjną. To też spowodowało, że te zapachy, odory, które pojawiały się w różnych miejscach miasta, no to nie jest tak, że było czuć tylko koło oczyszczalni, było to czuć w różnych miejscach i tam, gdzie wiedzieliśmy, że coś się dzieje, to te odcinki sieci też były przepłukane i wygląda na to, że dzisiaj w zasadzie jest dobrze, jest stabilnie.
Choć w dalszym ciągu, jak to kanalizacja w różnych miejscach, przy różnej temperaturze, przy różnych ciśnieniach będzie mogła być odczuwalna. Tak wygląda sprawa z oczyszczalnią. Sprawa z wodą jest sprawą już trochę bardziej zagadkową, ponieważ też wiemy, że się zanieczyszczenia w wodzie pojawiały. Zanieczyszczenia wtórne, bo badania mamy robione
Na bieżąco.
na bieżąco. Kilka razy były robione badania. W międzyczasie też planowe badanie sanepidu weszło. Czy były badania na zlecenie przez nas i było też badanie sanepidu bez zlecenia zrobione. I cały czas ta woda podawana do sieci jest dobra, spełnia wszystkie parametry, natomiast gdzieś pojawiają się wtórne zanieczyszczenia i tutaj myślę, największe prawdopodobieństwo jest jednak to, co się działo na ulicy Pułaskiego i tam każde przekręcenie hydrantu, zasuwy, która odcinała ulicę Pułaskiego, a potrafiły tam być po 2-3 awarie dziennie. Tak się działo, każde ruszenie tego odcinka sieci powodowało napływ brudnej wody w pozostałą sieć, która potem to zanieczyszczenie przemieszczało się w przeróżnych kierunkach w sieci i pojawiało się na wielu ulicach w mieście. Dzisiaj w związku z tym, że wodociąg na Pułaskiego no w zasadzie już jest wymieniony, pozostało tylko przepięcie samej końcówki. Wszyscy już mieszkańcy na Pułaskiego mają wodę z nowej rury.
Stary rurociąg jest nieczynny.
Stary rurociąg jest nieczynny, także nie ma już tutaj takiego, została tylko taka uporządkowanie tego terenu, przepięcie tej rury już tak na stałe, żeby obieg był zamknięty. I już widzimy, że po tych działaniach i po wszystkich płukaniach sieci zaczyna być zdecydowanie lepiej. Tak? Te zanieczyszczenia gdzieś się jeszcze pojawiają w mniejszych ilościach. Problemy są z przyłączami, ale już generalnie na sieci ta woda jest czysta w mieście, tak? Nie ma. Zresztą ona cały czas te parametry trzymała, oprócz tego, że była zanieczyszczona, tak? Natomiast to nie powodowało jakichś niebezpieczeństwa dla ludzi, nawet przy spożyciu, no bez przesady, tak? Wtedy, kiedy leciał rzeczywiście straszny brud, to wiadomo, że takiej wody się nie pije, tak? Ale to wtedy, kiedy był rurociąg płukany, zdarzało się, że wylatywała jakaś króciutka partia bardzo brudnej wody, tak? A ta woda w większości leciała dobra albo bardzo dobra. No tak jak mówię, dzisiaj w zasadzie płukania są już w dalszym ciągu robione są te płukania. Dzisiaj chyba też jeszcze było, tak? Ten najgorszy problem mamy na Dworcowej, na Kolejowej.
Tam też nałożyła się jeszcze jedna rzecz, bo poprzedni miesiąc nie wiadomo dlaczego wzrosło mocno zużycie wody pobieranej przez gminę sąsiednią i to też ten zdecydowanie większy przepływ wody spowodował zerwanie pewnych zanieczyszczeń z rur. No już jeszcze do tego tak, to ulica Dworcowa całe życie była tak zwaną końcówką i tam tego przepływu wody nie było takiego, no praktycznie żadnego nie było, tak? Dzisiaj, w zeszłym roku została podpięta Wilka Ksawerów i ten rurociąg stał się rurociągiem tranzytowym i stąd pewnie takie niedogodności, a wtedy, kiedy w czerwiec zaczęły się napełniania basenów i zdecydowanie większe zużycie wody, no niestety nastąpiły ruchy w tych rurociągach i pewne rzeczy się zerwały z tego, co już tam było ułożone, tak? Dzisiaj myślę, że no jeszcze pojedyncze są zgłoszenia, tak? Cały czas reagujemy. No jeszcze 20 minut przed sesją kolejny raz rozmawialiśmy, ile myśmy się narozmawiali z prezesem <laughs> przez ostatni miesiąc, to nasze. Kolejna rzecz, kolejne sprawdzenie jeszcze było teraz przed trzecią, także to, no ale na wszystkie takie zgłoszenia reagujemy na bieżąco i myślę, że powinniśmy w zasadzie już wychodzić na prostą i już być spokojni, że ta woda będzie docierała dobra. Nie jest to tak, że stacja źle pracuje, że coś się dzieje z filtrami na stacji, że pompy, że tam ujęcie jakieś nam wysycha. Nie, to nieprawda wszystko. Wszystkie badania, które były robione w międzyczasie, pokazują, że ta woda ze stacji wychodzi bardzo dobra. Natomiast gdzieś te takie właśnie ruchy wszystkie przy awariach, awarii było i w dalszym ciągu jest, to jest nie, to ja nie wiem, czym to tłumaczyć, tak? Bo po dwie, trzy awarie dziennie pojawiające się nowe, to naprawdę nie jest normalne i to, że ludzie, którzy do tej pory zajmowali się koszeniem trawy, robieniem porządków, stworzyli drugą brygadę po to, żeby równolegle robić te awarie na dwie ekipy, tak? No i w dalszym ciągu to jest za mało, żeby opanować. I to są generalnie awarie na przyłączach, tak? Sieci jako takie są dobre, a wszystkie przyłącza robione lata 70., 70, 80, tak to chyba wygląda, tak?
To jest stalowe.
Stalowe rury, które właśnie osiągnęły swój wiek i wszystko zaczyna to strzelać. I tam, gdzie można, wymieniane są od razu te przyłącza w całości, ale to jest przede wszystkim czas, tak? Bo jeżeli mamy przyłącze, które No widać, że rzeczywiście pewnie trzeba by było je wymieniać, ale mamy czasu 2 godziny na to, żeby pojechać gdzieś w kolejne miejsce, bo ktoś nie ma wody, to zakłada się opaskę i na tym się kończy. I to przyłącze czeka na to, żeby można go było wymienić w całości. Tam, gdzie się okazuje, że trzeba do niego wracać, no to niestety wymieniane jest w całości, ale to już nie jest godzina dwie, tak? To jest już dzień dwa. I to już jest brygada wyjęta na 2 dni z roboty. No ciągle walczymy z tym, co jest. Myślę, że w końcu nam te rury odpuszczą i będzie można powiedzieć, że spokojnie podajemy wodę i nie walczymy z rurami, ale to, co można robimy, wymieniamy to wszystko po kolei i wygląda, że w dobrą stronę to wszystko idzie.
Dziękujemy bardzo.
Ja jeżeli mogę dodać, chciałem podziękować dla pana burmistrza za praktycznie wyczerpujące zreferowanie tematu.
Tak, panie Piotrze.
Ja natomiast chciałem dodać tutaj od siebie, padły takie sugestie, żeby powiedzieć konkretnie, co jest robione na sieci i tak dalej, w związku z tymi problemami. Więc ja tutaj dodam, że jest pełny monitoring zgłoszeń od mieszkańców w temacie właśnie zabrudzeń wody, mętności. Reagujemy praktycznie w ten sam dzień lub najdalej, jeżeli jest jakaś awaria, najdalej na następny dzień. Przyłącza są sprawdzane, płukane.
Chyba że ktoś nie chce wpuścić.
Sieci, chyba że ktoś nie chce wpuścić, też mamy taką sytuację. Dodatkowo praktycznie od 3 tygodni są regularnie płukane sieci wodociągowe, końcówki na hydrantach, ze szczególnym uwzględnieniem ulicy właśnie Kolejowej, Szybów i ulicy Osiedle. Trzykrotne płukanie na tych ulicach w poprzednim tygodniu, w tym tygodniu dwukrotne, dzisiaj odbyło się dwukrotne płukanie, drugie płukanie w tym tygodniu. Dodatkowo, jeżeli tak jak mówię, są zgłoszenia z miasta, dodatkowo jest płukane dany rejon na sieci wodociągowej. Wcześniej, tak jak burmistrz wspominał o kanalizacji, wykorzystaliśmy po prostu moment płukania sieci wodociągowej i wykorzystaliśmy tą wodę, która zlatuje z hydrantu do wypłukania kolektorów kanalizacji sanitarnej. Również to spowodowało to, że te kolektory dostały jakby z wodą świeżego tlenu, one zostały jakby przeczyszczone, wypłukane, wymyte i też to miało na pewno swój udział w pozbyciu się tego odoru, ale tak jak burmistrz wspomniał, nie do końca To też był ten problem, tak? Dodatkowo mogę jeszcze zapewnić tu Państwa, że są regularnie prowadzone badania wody w porozumieniu ze stacją Sanepidu ze Zgorzelca. Również
A ścieków z Nysą.
tak, a ścieków z Nysą. W przyszłym tygodniu również kontrolnie zostaną pobrane próbki ścieków na dolocie, czyli na wlocie do ścieków surowych, do oczyszczalni. Również da nam to jakiś obraz, czy w dalszym ciągu coś się nie dzieje, czy ewentualnie no ktoś tam nie robi jakiegoś po prostu psikusa i nie dopuszcza nam jakichś zagnitych ścieków. Aczkolwiek zdarzało się tak już kiedyś, że rolnicy szczególnie, którzy trzymają jakąś trzodę, bydło i tak dalej, wypuszczają to po nocach do kanalizacji, no bo
Tego nie wiem.
parametry tych zagnitych ścieków od zwierząt w ogóle nie spełniają norm normalnych ścieków i żadna oczyszczalnia tego nie chce po prostu przyjmować, żeby to oczyścić. I dla nich najprostszym sposobem jest po prostu wpuszczenie tego do kanalizacji, a problem później występuje na samej oczyszczalni w technologii. Także tutaj Państwa zapewniam, że wszystkie działania są prewencyjne, prowadzone na bieżąco w porozumieniu właśnie głównie z Sanepidem, jeżeli chodzi o wodę. Nie, wszelkie informacje mieliśmy zawarte na naszej stronie internetowej, jednakże 3 dni temu nasza strona została zainfekowana przez jakiegoś wirusa, jest w tej chwili w przebudowie. Myślę, że do końca tygodnia uda się ją z powrotem odtworzyć i te informacje będą na naszej stronie.
I jeszcze jedno wyjaśnienie, bo na początku zaczęło się od tego, że prezes po nocy pompuje ścieki do rzeki z oczyszczalni. No nie ma takiej technicznej możliwości. Musiałby być bardzo uparty i zakupić sobie jakąś specjalną pompę i węże i tak nimi przepompowywać górą, bo technicznie to nie jest tak, że się otwiera jakiś zawór na oczyszczalni i ścieki płyną do przelewu. One muszą przejść przez ten bioblok i nie ma innej drogi, tak? I opowiadanie, że coś tam w nocy sobie puszczał do rzeki, to no jak ktoś nie ma zupełnie pojęcia, jak działa oczyszczalnia, to może takie rzeczy opowiadać.
Dziękujemy bardzo za wyczerpującą odpowiedź. Tak?
A propos właśnie tej wody, czy w ogóle mam takie pytanie do pana prezesa, czy była czyszczona jakby wypłukana, jak to pan mówi, ta nitka prowadząca właśnie na dworcową kolejową, bo od Moniuszki, ale cała ta główna?
Właśnie o tym mówię. Dokładnie od samego